Próbka o długości całkowitej sto dziesięć milimetrów o kształcie hantelki. Przekrój w miejscu przewężenia pięć na pięć milimetrów. pięćdziesiąt procent wypełnienia i trzy ściany zewnętrzne. Próbki drukowane pionowo na stole. Co ciekawe, żeby to wydrukować pionowo z takim przewężeniem, musiałem dodać wysoki skirt, czyli osłonę wokół próbek, żeby przewężenia mogły być wydrukowane z podobną prędkością jak reszta próbki. Przetestowałem trzy próbki z każdego filamentu. Ten test polega na jednostajnym rozciąganiu próbki wzdłuż jej osi przy stałej prędkości aż do zerwania, przy jednoczesnym pomiarze siły i wydłużenia. A czym właściwie jest adhezja? To nic innego jak zdolność materiału do przylegania do poprzednich warstw podczas druku. Wydruki trzy D z natury są najbardziej podatne na pękanie wzdłuż warstw, czyli właśnie tam, gdzie adhezja ma kluczowe znaczenie. Dlatego tak ważne jest odpowiednie dobranie kierunku druku względem obciążeń, jakie będzie znosić dany element. P E T G. Materiał charakteryzuje się najsłabszą adhezją międzywarstwową z próbek, które dziś testowaliśmy, co może ograniczać jego zastosowanie w elementach obciążonych w osi Z. P E T G C F dwanaście. Dodatek dwunastoprocentowy włókna węglowego poprawia adhezję międzywarstwową oraz sztywność materiału, zwiększając jego odporność na rozwarstwienie. P E T G carboncore dwadzieścia pięć. Filament osiągnął najwyższe wartości siły adhezji, przekraczające aż siedemset newtonów, z wyraźnie dłuższym zakresem sprężystego odkształcenia przed zerwaniem. Materiał wykazuje najlepszą spójność międzywarstwową spośród badanych, co świadczy o wysokiej wytrzymałości struktury drukowanej.